Witajcie! Dzisiaj zrobimy razem pyszny bananowy chlebek. Idealny, mało słodki, ale pyszny. 3 dojrzałe banany rozgniatam widelcem. Dodaję 2 jajka, 2 łyżki brązowego cukru, możecie zamienić na 2 łyżki miodu lub syropu klonowego. Do tego 2 łyżki jogurtu naturalnego. Mieszamy trzepaczką do połączenia. Dodaję jedną tabliczkę posiekaną mlecznej czekolady, może być gorzka, i 80 g dowolnych posiekanych orzechów. Możecie dodać również żurawinę, super się sprawdzi. Mąka 230 g. Dodaję do niej płaską łyżeczkę sody i cynamon cejloński, pyszny, pachnący. Pół łyżeczki. Zamieszam i suche składniki przesiewamy do mokrej masy. Mieszamy wszystko do połączenia. I na koniec dodajemy jeszcze roztopione, przestudzone masło 60 gramów. I mieszamy jeszcze, żeby się połączyło z masłem. Masę przelewamy do keksówki. Mam ją o wymiarach 26 na 12 cm. Wyłożyłam sobie papierem do pieczenia. Na wierzch kładziemy jeszcze jednego banana rozciętego na pół i wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni i pieczemy około 50 minut. Góra, dół. I gotowe. Ale pachnie. Jest pyszny. Spróbujcie koniecznie taki zrobić w domu. Zapiszcie sobie ten przepis na później. Taki chlebek można jeść bez wyrzutów sumienia. Polecam.